Ja, Gimp Alcyk, stojący sobie pod latarnią, życzę ci, kochana, wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, z facetami powodzenia. Przyjaciół ci nie muszę życzyć, bo już masz zajebistych. I kurwa, formacja Chce Mi Się Siku pozdrawia. Mua, kocham. Jeszcze od początku?
No nie.
Tak.
Dobra, od początku, chuj.
100 lat, wszystkiego dobrego, żeby ci się dobrze było w życiu i w ogóle, żebyś była taka super, jaka jesteś. I w ogóle nie zmieniaj się, bo jest wszystko okej. Buźka, 100 lat i wszystkiego dobrego.
Jeszcze od początku?
No nie.
Tak.
Dobra, od początku, chuj, wytnie się.
Guciu najukochańsza, wielu przyjaciół, najlepszych na świecie, rażonych lampą LED z iPhone'a. <laughs> Żebyś dalej była taka wspaniała, żeby można było na ciebie liczyć tak, jak ja mogę liczyć, o czym wiemy oboje. I wszystkiego dobrego.
Jeszcze od początku?
No nie.
Tak.
Dobra, od początku, chuj, wytnie się.
Gutka to przede wszystkim zdrowia, bo to najważniejsze, żebyś zdała. No i prawo jazdy, żebyś jak najszybciej zrobiła, żebyś mi przywoziła do szkoły. Buźki, pa.
Jeszcze od początku?
No nie.
Tak.
Dobra, od początku, chuj, wytnie się.
Julcia, wszystkiego najlepszego z okazji 18 urodzin. Pomimo tego, że jesteś bardzo stara, to mam nadzieję, że jednak twoje życie się nie skończyło i że wszystko będzie ruszało do przodu i że będziesz zawsze szczęśliwa, radosna, chociaż to jest to samo, żebyś miała dużo pieniędzy, żebyś zawsze była zadowolona, żebyś miała zajebistego faceta, dużo zajebistego żarcia, dużo zajebistych przyjaciół i dużo zajebistych momentów w życiu, bo jesteś zajebistą osobą. Także 100 lat, kochanie.
Jeszcze od początku?
No nie.
Tak.
Dobra, od początku, chuj.
Wszystkiego najlepszego z okazji twoich 18 urodzin. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Żeby wszystkie twoje marzenia się spełniały, żebyś miała najzajebistszego chłopaka na świecie, żebyś się zakochała, żeby była szczęśliwa, żeby wszystko ci się w życiu układało, żebyś nigdy nie miała problemów, żebyś się świetnie bawiła, była zadowolona i w ogóle, w ogóle wszystkiego najlepszego i przede wszystkim dużo zdrowia. Buziaczki, kocham.
Jeszcze od początku?
No nie.
Tak.
Dobra, od początku, chuj, wytnie się.
Jeszcze od początku?
No nie!
Tak.
Dobra, od początku, chuj, wytnie się.